Dzień dobry Państwu, nazywam się Mariusz Rowiński i razem z panią Mileną Michalak chcieliśmy się podzielić naszymi doświadczeniami, które w ostatnich latach nas bardzo otworzyły na wiedzę, na różne inne możliwości, o których nawet wcześniej sobie nie wyobrażaliśmy, że są możliwe. Pani Milena Michalak jest z wykształcenia biologiem genetykiem, ma szerokie zainteresowania również dotyczące kosmetologii, jak i chemii, więc jak widzicie Państwo i słyszycie, jest to raczej ścisły umysł, ale też ma spore już doświadczenie w badaniach naukowych i dotyczących tego tematu, który Państwu za chwilę rozszerzymy. Pani Mileno, proszę coś bliżej powiedzieć o sobie.
Tak jak tutaj Mariusz powiedział, nazywam się Milena Michalak. Jestem biologiem, genetykiem z wykształcenia i w swojej pracy zawodowej wielokrotnie zetknęłam się z tematem badań i z tematem komórek macierzystych. Początkowo pracowałam w laboratorium analitycznym, gdzie badałam właśnie badania po prostu z krwi, badania również wirusów. Byłam również związana z medycyną estetyczną, z kosmetologią. I gdy prawie 2 lata temu dowiedziałam się o terapii, która jest całkowicie naturalna i aktywuje nasze własne komórki macierzyste do namnażania się, to postanowiłam jej się przyjrzeć, gdyż ten temat jest właśnie zbieżny z moimi zainteresowaniami prywatnymi, jak i zawodowymi. Może zacznijmy od początku, czym jest właśnie komórka macierzysta. Komórka macierzysta to jedyna komórka w naszym organizmie, w organizmie człowieka, która się dzieli. I w wyniku jej podziałów powstają nowe tkanki. Czyli dzięki komórkom macierzystym organizm człowieka się regeneruje, tkanki się odtwarzają. I myślę, że to jest dobre miejsce, żeby podzielić te komórki macierzyste na dwa takie główne typy. Tych typów jest o wiele oczywiście więcej, natomiast na potrzeby tej wypowiedzi ważne jest, abyśmy zrozumieli podział pomiędzy komórkami macierzystymi, tymi pierwotnymi, a komórkami macierzystymi, które posiada każdy dorosły organizm. W przypadku człowieka dorosłego w wykształconych tkankach z komórek macierzystych skóry powstanie skóra, a z komórek macierzystych innej tkanki, na przykład wątroby, powstanie wątroba. Co to oznacza? Oznacza to, że te komórki macierzyste, które posiadamy, są wyspecjalizowane, ukierunkowane.
Natomiast inna całkowicie jest sytuacja w przypadku tych pierwszych komórek organizmu. Zygota dzieli się na dwie komórki, 4, 8, 16 komórek i te pierwsze 16 komórek to takie specyficzne komórki, dlatego że w wyniku ich podziałów powstaną wszystkie tkanki, wszystkie komórki, wszystkie tkanki dorosłego organizmu.
Czyli Pani Mileno, można powiedzieć, że powstaje mały, ale cały, kompletny człowiek. Tak?
Dokładnie, powstaje cały kompletny człowiek.
Mhm. I te komórki pierwsze to zawierają. Cały materiał na jego budowę.
Te komórki pierwsze, biolodzy, naukowcy mówią o nich, że są one totipotencjalne, są one uniwersalne i zawierają dokładnie wszystkie niezbędne elementy konieczne do budowy dorosłego, dojrzałego organizmu.
Aha. Mhm.
Dlatego są one pod kątem takim czy badań, czy medycyny niezwykle cenne, gdyż ekstrakt z tych komórek, a mówimy dzisiaj właśnie o ekstrakcie, jest bardzo, bardzo odżywczy i potrafi zregenerować cały organizm. Ważna informacja jest taka, że gdybyśmy użyli komórek macierzystych pozyskanych z zarodka, rzeczywiście mógłby tu być konflikt natury moralnej. Natomiast ciekawostka jest taka, że dokładnie takie same komórki są w łożysku. U ssaków odbywa się to po naturalnym porodzie. Otrzymywane jest łożysko, prawda? Łożysko również kobieta albo samica ssaka rodzi. I właśnie wszystkie ssaki poza człowiekiem zjadają swoje łożyska. Tutaj na pewno Państwo wiecie taką informację.
Mhm.
Z wielu powodów, ale jednym z głównych powodów jest to, że to łożysko jest niesamowicie odżywcze. Zawiera te pierwotne komórki, które są w stanie zregenerować cały organizm i właśnie dają odżywcze wartości, składniki samicy w środowisku naturalnym do tego, aby mogła wyżywić po prostu swoje młode.
Mhm. Czyli można powiedzieć, że ssaki, zjadając swoje łożysko, jakby w przypadku samicy, regeneruje swoje siły witalne po całym okresie ciąży i urodzenia.
Tak.
Dlatego wtedy tak sarny czy inne dzikie zwierzęta dochodzą szybko do siebie. Nie muszą leżeć ileś dni, tak jak to jest w przypadku porodu u kobiet, tak?
Dokładnie. Tak.
A u nas niestety to łożysko się podobno wyrzuca.
Jeżeli chodzi o świat zachodu, rzeczywiście wyrzuca się łożyska, natomiast część z nich jest zabierana do różnych celów, badań. Właśnie jeżeli chodzi o cele głównie kosmetologiczne, kosmetyczne, na tym skupił się świat zachodu, aby te komórki pierwotne, totipotencjalne, które mają największe możliwości do regeneracji, aby właśnie użyć w kremach, preparatach, które odmładzają, ale co ważne, od zewnątrz.
Kosmetycznych też?
Medycyna Zachodu skupia się właśnie tutaj na tym polu. Natomiast terapia, o której mówimy, zawiera ekstrakt z tych pierwotnych, niewyspecjalizowanych komórek macierzystych i ekstrakt ten jest w stanie zregenerować cały organizm właśnie od środka.
Mhm.
Podany doustnie jest w stanie odbudować wszystkie tkanki.
Nawet gdy osoba już jest w dojrzałym wieku.
Zgadza się, nawet gdy osoba jest w dojrzałym wieku. <laughs> Tak.
Mhm.
W tej chwili mamy bardzo wiele przypadków i doświadczenie już kilkuletnie właśnie z osobami starszymi i okazuje się, że tkanki, które według medycyny Zachodu miały się nie regenerować, czy to tkanki na przykład kości biodrowej, a jest to, jak wiadomo, problem u osób starszych, takie kości się regenerują i osoba kierowana wcześniej na endoprotezę po prostu odstępuje od zabiegu. Jest to jeden z wielu przykładów.
Mhm.
Regeneruje się naprawdę cały organizm, tkanka mózgowa, nerwowa, mięśnie.
No właśnie, Szanowni Państwo, ja też doświadczyłem tego typu rzeczy na sobie osobiście, ponieważ jestem konsumentem tej terapii od 2,5 roku. Sam wyzbyłem się dużych bóli głowy. Przy okazji polepszyła mi się po paru miesiącach pamięć, mobilność i elastyczność całego mojego ciała. No i taka dosyć też i wstydliwa sprawa. Pozbyłem się w ciągu 3,5 miesiąca hemoroidów, które mi dokuczały już co najmniej od 5 ponad lat. Z bliskich mi osób też mam doświadczenie odnośnie tutaj, jak pani Milena wspomniała o regeneracji tkanki mózgu. Osoba, która miała udar, na drugi dzień zażyła terapię w większej ilości niż profilaktyczna i w ciągu tygodnia powróciła jej sprawność umysłowa, sprawność ruchowa, również i równowaga Wróciła, a przy okazji dłuższego podtrzymania większych dawek, już po 1,5 miesiąca, jej cukry, ponieważ ta osoba jest cukrzykiem, <laughs> zmniejszyły się o 1/3. Czyli mówiąc krótko, organizm skorzystał na to jeszcze w innych miejscach. Natomiast pani również ma u siebie jakieś bardzo ciekawe wydarzenia czy efekty po tego typu terapiach.
Mhm. Tak, dokładnie. Mam w bardzo bliskiej rodzinie osobę, starszą osobę, która na pewno powróciła do sprawności dzięki tej terapii, a być może nawet dzięki niej żyje. Jest to moja babcia, która prawie rok temu dostała udaru i stan był naprawdę ciężki. Była już osobą praktycznie sparaliżowaną, niewładne nogi. Natomiast miała pewną ruchliwość dłoni w momencie, kiedy karetka ją jakby zabierała. Usłyszeliśmy oczywiście od lekarzy, że to jest niemożliwe, żeby ten stan się cofnął do stanu pierwotnego. Być może będą jakieś postępy po wielomiesięcznej, wieloletniej rehabilitacji, ale nie będą one duże. Natomiast co się okazało? Okazało się, że myśmy uchwycili ten moment i w momencie dostawania udaru dostawała terapię pod język. Terapia jest w formie kapsułek. Sama zawartość kapsułek jest płynna, więc można je rozciąć i wylać na śluzówkę w celu właśnie szybszego wchłaniania. Później do szpitala miała wysyłane kapsułki, które zażywała. I ku zdziwieniu lekarzy po 7 albo 8 dniach wyszła właśnie ze szpitala o własnych nogach, praktycznie z całkowitą ruchliwością. To, co mi wspominała, to tylko lekki taki 2-3 centymetrowy brak czucia na samym początku, tuż po wyjściu ze szpitala, mówię o stopie tutaj. Natomiast patrząc na to, jaki był jej stan wyjściowy, jest to coś fenomenalnego. Może jeszcze dwie istotne informacje. Nie wskazywały na to zupełnie wyniki badań, gdyż na tomografii komputerowej, którą miała wykonywaną dwukrotnie, na tych badaniach widać było, że ma zajętą zewnętrzną korową część mózgu. Jest to część, która odpowiada między innymi za pamięć, logiczne myślenie, komunikację. W związku z czym powinna być osobą, która nie za bardzo rozumie, nie za bardzo pamięta myśli. Tak nie było i do tego stopnia, że lekarze zdecydowali, że po prostu zrobią jej badania psychologiczne. Przyszły dwie panie psycholog i rozmawiały z nią właśnie w szpitalu.
Mhm.
Wszystko wyszło bardzo dobrze.
Minął to już od tego zdarzenia prawie rok.
Prawie rok.
A jak dzisiaj się babcia czuje?
Babcia czuje się bardzo dobrze. Praktycznie stan, który miała przed udarem, czyli stan sprzed roku, no, jest taki, czuje się <laughs> bardzo dobrze, tak jak przed udarem.
Mhm. Czyli już ten stan dolegliwości nie jest zauważalny.
Tak. Nie jest zauważalny, a co więcej, bo jest to tutaj bardzo, bardzo myślę też ważne, w niektórych aspektach jest nawet lepiej.
Mhm.
Dlatego, że babcia no, z racji wieku miała i cukrzycę, i nadciśnienie, i wiele chorób współistniejących.
O. Mhm.
Wiem, że zmniejszyła nieco, prawie o połowę ilość przyjmowanych leków na cukrzycę.
Mhm.
Natomiast to jest bardzo ważna informacja, jeżeli chodzi o nadciśnienie, leki praktycznie odrzuciła. Oczywiście zrobiła to kontrolując poziom właśnie ciśnienia stopniowo, na własną tak odpowiedzialność.
Mhm.
Także po 20 latach brania leków na nadciśnienie jest to bardzo dobry rezultat, wręcz niespotykany. I jedna taka bardzo też pozytywna informacja, zawsze mówiłam do babci, że ma oczy przymknięte. Było to związane z tym, że no, jako osoba starsza nie do końca widzi. Oczy otwierała tylko wtedy, kiedy wkładała okulary.
Mhm.
I parę miesięcy temu zauważyliśmy, że ona po prostu otwiera oczy na co dzień. Nie musi nosić okularów.
Już nie mruży tak mocno.
Nie mruży oczu.
No tutaj, proszę Państwa, warto nadmienić, że ta terapia ma już swój jakby pełniejszy, większy bieg, bo 14 lat jest ona już produkowana w Nowej Zelandii. Jest co prawda na razie tylko w kilkunastu krajach świata. W Europie dopiero zaczyna jakby raczkować od niespełna 3 lat. Natomiast co mnie przy niej zaskoczyło i co mnie zainteresowało, to to, że w jednej takiej kapsułce jest kilkanaście substancji, które są multiskładnikowe. I wielką sztuką naukowców, ponieważ Nowa Zelandia w owym czasie, gdy wyszła pierwsza edycja produktu w 2008 roku, prowadziła już na temat pozyskiwania tych ekstraktów 15 lat wcześniej badania. I wielką sztuką jest, tu się powtórzę, połączenie jeszcze innych substancji rzadko spotykanych na świecie, żeby one działały ze sobą wspólnie, synergistycznie, czyli potęgowały swoje działanie. Na dzisiaj Mamy już kolejną edycję tejże terapii, która jest najbardziej efektywna i o połowę skrócił się czas jej zażywania. Mówię tutaj o zażywaniu terapii profilaktycznie. Warto też nadmienić, ale to może pani Milena powie, że ten produkt zdaje się jest bez szkody, jest bez skutków ubocznych. Czy to prawda?
Dokładnie. Sama terapia, tak jak wcześniej wspomniałam, jest to wyciąg, ekstrakt z tych pierwotnych komórek niewyspecjalizowanych. Te komórki pochodzą z łożyska, pozyskiwane są właśnie z łożyska. Czyli są tak de facto częścią zwierzęcia, częścią jelenia.
A, właśnie, dlaczego jelenie?
Jeleni. Dlaczego jelenia? Kilka powodów, natomiast taki najważniejszy powód, myślę, że wynika z czystości preparatu. Jeleń to bardzo czyste zwierzę. Jego wątroba i trzustka produkują enzymy, które zabezpieczają właśnie to zwierzę przed patogenami, przed bakteriami, wirusami. Dlatego jeleni po prostu przed spożyciem mięsa się nie bada. Nie bada się weterynaryjnie, tylko można je spożywać.
Nie wiem, czy to jest prawdą i faktem, ale słyszałem, że jeleń jest albo jedynym, albo jednym z nielicznych zwierząt, które takie enzymy zabezpieczające ich całe ciało istnieją na Ziemi.
Na pewno ta jest jednym z nielicznych zwierząt, które zawierają te enzymy.
Mhm.
Tak.
Wracając do przykładu, który jest mi bardzo bliski, ponieważ w najbliższej rodzinie on miał swoje miejsce. Zafascynowało i zdumiało mnie to, że produkt zadziałał tak szybko na osobę, która praktycznie już chwytaliśmy za telefon i miało przyjechać po nią pogotowie. W ciągu dosłownie z doby na dobę poprawiało się dotlenienie, poprawiała się świadomość, ruchowość, aparat artykulacyjny, czyli mowa, kojarzenie, łącznie z pamięcią. Pani Mileno, jak można wyjaśnić to prostymi słowami? Dlaczego ta terapia tak szybko potrafi zadziałać?
Myślę, że jest to wielowątkowa sprawa, natomiast ważne jest to, że żebyśmy zrozumieli, że organizm dorosłego człowieka, każdego człowieka, każdego organizmu składa się z komórek.
Mhm.
I w takim stanie zdrowia, w jakim jest komórka, jest cały organizm człowieka.
Mhm.
Rzeczą oczywistą jest, myślę, że większość z nas o tym wie, że w obecnych czasach na poziomie komórkowym mamy po prostu niedobory na bardzo wielu poziomach. Jest to związane właśnie z wieloma czynnikami, ze złą jakością jedzenia, ze złymi przyzwyczajeniami. Natomiast ta jakość jedzenia myślę, że jest kluczowa, dlatego że rolnictwo jest przemysłowe i ilość minerałów, mikroelementów, które posiadają owoce, warzywa, no to jest raptem 2 do 5%, jeżeli mówimy o żywności z marketów w porównaniu z tą żywnością sprzed 30, 40, 50 lat, więc są to znikome ilości. Dlatego osoby obecnie żyjące, ludzie mają naprawdę niedobory. I sama terapia dostarcza wszystkich niezbędnych składników, które są konieczne do budowy zdrowej, żywej komórki. Dlatego jeżeli zastosuje się ją wcześniej albo w odpowiednio szybko, może nie dojść do po prostu postępu choroby lub ten postęp będzie zatrzymany na danym etapie, aczkolwiek w czasie zażywania terapii najprawdopodobniej dojdzie do cofnięcia większości niedomagań. To tak w skrócie, natomiast temat rzeczywiście wymaga większego wytłumaczenia, bo sama terapia zawiera i dobre kwasy tłuszczowe, i białka w postaci aminokwasów, cały kompleks białek, i nukleotydy, czyli podstawowe cząsteczki niezbędne każdemu żywemu organizmowi właśnie do budowy jego kwasów nukleinowych. I wiele, wiele jeszcze innych substancji, wiele białek płodowych, których właśnie zadaniem jest regeneracja organizmu i stymulacja tych pierwotnych komórek macierzystych do namnażania się.
Ja osobiście jestem zafascynowany spożywaniem tejże terapii, bo kompleks jest w jednej kapsułce, robi się to dość szybko, popija się wodą, aczkolwiek warto też pamiętać o bardzo dobrej wodzie, żeby pić ją na co dzień, bo jest ona bardzo istotna i ważna. Ona czyści nasz organizm, ale i rozprowadza dzięki niej składniki odżywcze. Ja myślę, że na dzisiaj to będzie dobra ilość informacji dla Państwa. Sam jeszcze się wiele, tak jak słyszycie, uczę. Jestem bardzo ciekawy, a można powiedzieć, że od dziecka ciekawski. Dlatego jak dowiedziałem się o tej terapii, po jakimś tam namyśle poleciałem do tego kraju, żeby ją zobaczyć, czy jest ona naprawdę faktem. No okazuje się, że tak. No i od jakiegoś już czasu, krótkiego co prawda, ale jestem szczęśliwym posiadaczem i konsumentem tejże terapii. Pani zdaje się też sama osobiście tą terapię zażywa.
Zażywam ją, stosowałam ją na sobie. Wiele osób z mojej najbliższej rodziny również ją zażyło. No i to były takie początki, żeby się po prostu przekonać na sobie, jak to działa, czy to działa. I w tej chwili, mając już półtorej roczne doświadczenie z tą terapią, mogę powiedzieć, że rzeczywiście działa. O sobie może tylko w dwóch zdaniach, gdyż myślę, że tak jak każdy człowiek ma jakieś niedomagania, również takowe miałam. Natomiast u mnie jako u osoby młodej były to głównie bóle kości. Od lat miałam właśnie z tym problemy. Głównie chodzi o odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Mam też pracę siedzącą, w związku z tym dużo siedzę. I takowe bóle po prostu były. Natomiast po półtorej miesiąca zażywania terapii one praktycznie ustąpiły. W tej chwili nie boli mnie nic, a jeżeli coś wystąpi, to jest to może do 5% tego, co było wcześniej. I to nie na co dzień, tylko czasami. Dlatego jeżeli chodzi o komfort pracy, o komfort codziennego życia, jest o wiele lepiej.
Także, drodzy Państwo, bardzo się cieszymy, że mogliśmy te kilka informacji przekazać i do następnego razu. Do zobaczenia.
Dziękuję.